Witajcie, drogie wagi, co dla Was od dziesiątego do szesnastego czerwca. Na niebie mamy trudne układy. We wtorek kwadratura Plutona i Marsa. W środę kwadratura Merkurego i Saturna. Powiem Wam, że jest wybuchowo, konfliktowo, gwałtownie, ludzie się kłócą, nie mogą dojść do porozumienia. Jakieś ograniczenia, tak? Kwadratura Merkurego i Saturna, no to ograniczenia w komunikacji, tak? Nie ma tego flow, nie ma takiej, wiecie, jak nieraz czasami jest fajnie, miło, przyjemnie. Mm. Teraz jest pod górkę. Dopiero pod koniec tygodnia może się to zmienić, kiedy będzie koniunkcja Słońca i Merkurego. A zobaczymy, co pokażą karty. <clears throat> Pierwsza karta, drogie wagi, mówi, że gdzieś tam jeszcze możecie mieć do, dość dużo pozytywnych uczuć. No tak, karty mówią, żeby zająć się przede wszystkim pracą, drogie wagi. Ja wiem, że może to nie jest wasza jakby ulubiona działka, ale no, trzeba czasami wykonywać rutynowe czynności i to jest dobry czas na te rutynowe czynności, bo one pozwolą wam na, nie wiem, może ominięcie tych kłótni z ludźmi, którzy są nieprzychylni. Też jest dobry czas na pieniądze dla was, wagi. Może po prostu trzeba zakasać rękawy, iść do pracy i tam <laughs> zapracować na chleb. Chociaż mimo wszystko jakby karty pokazują, że no nie będziecie w formie, tak, że gdzieś będziecie szukać czegoś, nie wiem, uciekać myślami, marzyć o czymś, co jest daleko, ale karty mówią, doceń to, co masz tutaj, tak, wokół siebie, tak. Nie wybiegaj za bardzo, bo to nie jest dobry czas, drogie wagi, na to, żeby, nie wiem, snuć marzenia i plany, kiedy, kiedy jest tak, jak jest. Yy, jakby też nie rozpaczać, karty przestrzegają, no nie, nie rozpaczaj, droga wago, no. Trzeba zaakceptować pewne rzeczy, tak? Yy, yy, I wychodzić też z uczuciami. Na początku tak będzie, później gdzieś możecie się trochę pomartwić, ale paź też kielichów mówi o tym, że no, gdzieś w was są te uczucia i pamiętajcie o tym, że żeby dawać kawałek swojego serca innym. Pozdrawiam Was serdecznie.